Unosi cię w pędzie pieszczotliwe słowo, wytrwałe gesty i szum włosów anielskich. Otworzono bramy i wpadło światło uczuć miłosnych. Pałace, ogrody, gaje, jeziora, łodzie spokojne, fale śpiewające, uśmiechów błyskanie. Miliardy symboli goni się w radosnych kolorach. Na myśl każdą zmieniasz postać symbolu, który ci służy. Miłość twoja ukoronowana wdziękiem i pięknem nieustającym. I płyną żywe, nieznane zdroje. Nie wiesz, co to sen, nie wiesz, co to ból, już to nie istnieje. Znasz tylko miłości gody. Miliardy symboli goni się w radosnych kolorach. Na myśl każdą zmieniasz postać symbolu, który ci służy. Miłość twoja ukoronowana wdziękiem i pięknem nieustającym. I płyną żywe, nieznane zdroje. Nie wiesz, co to sen, nie wiesz, co to ból, już to nie istnieje. Znasz tylko miłości gody, gody.
Witam serdecznie, witam gorąco wszystkich systemowiczów Systemu Miłości Ojca Pio. Wszystkie osoby tutaj odwiedzające przypadkiem, nie tylko te, które tutaj już są w Systemie Miłości. No i kochani, witam się z wami po takiej dłuższej przerwie po raz kolejny, z takimi swoimi przemyśleniami. Może za wiele ich nie mam i jak długo to tutaj dzisiaj będzie, to nie wiem. No ale jestem, żeby propagować ideę Systemu Miłości na wszelaki sposób. No i może tak na dzień dzisiejszy zacznę od przeczytania myśli z tomu pierwszego Wiedzy Ojca Pio. No i na początek myśl, kochani, tysiąc czterysta trzynaście. Gdyby człowiek był pokorny i nie wtrącał się w życie, ale trwał w samej esencji miłości, byłoby spokojnie. Charakter jak chmurka, delikatny, lotny i bystry, to ideał. Bóg nie jest niedołęgą, poradzi sobie z każdym i z wszystkim. Słowa Ojca Pio. Ostatecznie, pomimo wolności, i tak wyjdzie na Jego, bo jest mądrzejszy niż wszystkie zastępy aniołów w upadłych galaktykach i w wiecznym, wspaniałym niebie. On zna swoją wartość i doskonale o tym wie, więc trochę mu zaufajmy i nie starajmy się być mądrzejszymi niż On. Bóg pragnie od nas tylko jednej rzeczy – miłości do wszystkich. I tutaj jeszcze tak mi się przypomniała taka myśl z tomu chyba trzeciego teraz tam, co ostatnio czytałem, że też w tym naszym codziennym życiu powinniśmy nauczyć się jak najszybszego przebaczania. To też jest ważne w takim życiu codziennym. Kochani, przełożę sobie, bo tutaj na koniec jeszcze wam przeczytam jedną myśl, ale to już na koniec. Także będę tutaj w gotowości z tomem pierwszym, a póki co to przechodzę do swoich rozważań. No kochani, po dłuższej przerwie witam się tutaj z wami po raz kolejny. Przepraszam, że może ta przerwa była tak długa, że nie mogę z wami tutaj spotykać się częściej. Chciałbym, nie powiem, chciałbym, ale gonitwa życia tego kołchozu, można powiedzieć czasami to aż pracuje się <laughs> na dwa etaty, goniąc te kredyty. No bo nie, <laughs> nie ukrywajmy, żyje się tutaj w tym kołchozie jak każdy. No i tak, jakby to ująć, jakby to powiedzieć, witam się z wami po raz kolejny.
Chciałbym tutaj powiedzieć, tak przez, przez te ostatnie miesiące, jak tam spoglądałem na komentarze czy wpisy na czacie, w Wiesiorynkach na żywo, w tych naszych spotkaniach z Wiesiem razem, pojawiały się osoby, które po prostu trafiły na Wiesia, na wiedzę od Ojca Pio poprzez kanał Przewodnicy Duchowej u pana Tomka, gdzie zrobiłem kiedyś film. Może stamtąd będzie teraz ciężej mnie troszeczkę znaleźć, bo pan Tomek tam dał link do mojego kanału, a ja ostatnio, żebyście tak bardziej mnie rozpoznawali na tym czacie, to zmieniłem troszeczkę nazwę Info z Serca, dopisałem Info z Serca Maciej, także żebym był bardziej rozpoznawalny wśród was, wśród tam czatowców. Więc kochani, no jestem tutaj z wami i chciałbym powiedzieć właśnie, że pojawiły się osoby, które właśnie poprzez to tamto moje nagranie trafiły na tą wiedzę i są tutaj z nami. Chwała niebu za to. Ojciec Pio też taką, taką rzecz przekazywał tutaj przez Wiesia, przez te książki, że choćbyś pomógł jednej osobie, to już bardzo dużo. Z tego bardzo się cieszę i cieszę się, że tutaj właśnie jesteście. Poszerzajcie tą wiedzę, wracajcie do domu, kochajcie wszystkich, nie czyńcie nikomu zła, bądźcie dobrzy, bądźcie po prostu dobrymi aniołami już tutaj. No i ta wiedza przede wszystkim, że tak naprawdę to wszyscy tutaj jesteśmy aniołami, ale poprzez te systemy, poprzez to zagmatwanie, no nie wiemy o tym, że tak jest. Kochani, jak wiecie, też można powiedzieć, przechodzę już dalej, także stąd taka, można powiedzieć, zmiana myśli, bo tam zerknąłem sobie na kolejny punkcik tutaj, który sobie odhaczyłem. No i tak jak pojawiały się też wpisy podczas tych wiesiorynkowych na żywo spotkań na naszych z tymi nowymi piosenkami, jest bardzo świetnie, są bardzo piękne, bardzo fajne, bardzo treściwe, bardzo uczące. No i niosą ten przekaz i cieszę się, że tych aniołów, tych Gabrieli jest więcej, którzy to tworzą. Podsyłają oczywiście Rafałowi, który robi do tego bardzo świetną grafikę, podoba mi się. Oczywiście jest to grafika robiona na telefon wiele razy, na dużym ekranie, no to już jest tam troszeczkę wycięte, ale już widzę, tam troszeczkę się powoli zmienia z tymi ostatnimi piosenkami, są już na cały ekran, jak ktoś chce na telewizorze sobie na przykład, bo jest taka możliwość oglądać i puszczać. No ale wiadomo, żyjemy w takim świecie, jakim żyjemy, że większość społeczeństwa siedzi w tych telefonach, w tych małych pudełkach. Nawet ja teraz z tego pudełka tutaj do Was nagrywam, z telefonu, bo nie mam żadnej innej możliwości.
No i teraz tak, pojawiały się tam wpisy, kochani, że chcielibyście do tych piosenek potańczyć. No powiem wam tak, może kiedyś jakieś imprezy zrobimy, ale też przypominają mi się myśli, jak Wiesiu mówił, że ojcu Pio, to znaczy ojcu Pio, jak było zadawane pytanie na temat przyjazdów naszego papieża Jana Pawła drugiego tutaj do Polski. Tak spojrzałem się tam w jego stronę, bo mam taki obrazek właśnie, wisi na ścianie Jan Paweł drugi, który też tutaj z nami w systemie miłości jest. No to ojciec Pio odpowiadał wtedy, że no podoba się, że on tu przyjeżdża, ale nie podobają się niebu i Bogu te pompy wielkie związane z tymi spotkaniami. Bo naprawdę wiele razy to był taki ogromny przepych, no ale no jak tutaj nie robić czegoś takiego, jak wszyscy serca otwierali na przyjazd naszego rodaka wspaniałego papieża, który również, jak wiemy z pism Wiesia, że miał kontakt z, z ojcem Pio, a już przed samą śmiercią, no to miał bezpośredni kontakt z niebem. No i właśnie odnośnie tych naszych tańców, no to powiem wam tak, no nie wiem, czy będą to kiedyś pompy, ale na pewno jak już to stowarzyszenie, o którym za chwilę powiem, ruszy kiedyś, to myślę, że jakieś spotkania, jakieś ym, konferencje, może gdzieś tam w tle z piosenkami. Znowu wam powiem tak, jak jeżdżę po tych imprezach, na tym drugim etacie sobie dorabiam jako D J. Mam taką możliwość, gdzie po prostu od dwudziestu pięciu lat w swoim życiu zajmuję się muzyką, prowadzeniem z imprez. Prowadzeniem imprez. I po prostu no, oglądałem się wielu rzeczy, nie chcę tutaj mówić o wielu przykrych rzeczach, więc nie wiem, jak my tutaj systemowcy odniesiemy się do tego, że będzie impreza, powiedzmy kiedyś jakaś może taneczna, daj Boże, żeby takie coś też tam może się pojawiło. No i jak tutaj wtrącić te, te po prostu myśli Ojca Pio z tych, z tych pism wiedzy napisanych przez Wiesia, że no maks trzy kieliszki. No, no ja nie widzę imprezy, gdzie tylko będą maks trzy kieliszki, bo jak jeżdżę po tych imprezach, no to, to powiem wam, tej wody ognistej jest bardzo dużo. No i dzieje się przez to różnie. Tutaj teraz się śmieję, ale jak przyjdzie za chwilę następna myśl, gdzie będę chciał się pomodlić, to będzie mi trochę smutno. Kochani, jeszcze raz zachęcam. Wiedza Ojca Pio. Tom pierwszy, tom drugi, autorstwa Wiesia Matucha. No chyba tylko drugi jeszcze jest w sprzedaży.
Zobaczymy, może kiedyś ponowimy te wydania, ale to czas pokaże. Powiem wam tak, z tą wiedzą tutaj, z tym systemem miłości, jeszcze jest tak, że dużo ludzi po prostu we współczesnym świecie nie podchodzi do tego poważnie, nie traktują tego na serio, tak jak my już systemowcy czujemy to wyzwolenie, można powiedzieć takie wewnętrzne, głębokie zjednoczenie się nasze z Bogiem już, te, te nasze próby tego dnia życia codziennego, gdzie żyjemy, żeby być lepszymi. Chociaż nie zawsze się udaje, bo potykamy się w tym świecie i jest jak jest, no i niestety tego nie przeskoczymy. Yy, Więc gdy, gdy, gdy jeszcze tak jest, bo zdarza się, że w najbliższym nawet otoczeniu osoby są, które się wyśmiewają, no to mam nadzieję, że jak już przyjdzie ten system miłości, no to troszeczkę pokory wtedy złapią i <laughs> zastanowią się, na, z czego się śmiali, z czego się wyśmiewali. A ja wam powiem, że ja wiem, po prostu wiem, wierzę w to, że to jest ten kierunek powrotu do domu poprzez pisma Wiesia. Innej drogi nie ma. To samo przynosił Jezus, co przyniósł Ojciec Pio. W międzyczasie również tą samą wiedzą był tu święty Franciszek z Asyżu. To są osoby, którymi można się wzorować. Wiadomo, że takich synów światłości było wielu. Ale teraz, kochani, tutaj z tym wszystkim, z tą wiedzą jest dla nas Ojciec Pio i książki Wiesia Matucha, Wiedza Ojca Pio, System Miłości. Są audiobooki właśnie na YouTube, na stronie Sambora, Ruchu Systemu Miłości. Kochani, przechodzę teraz do następnego punkciku tutaj, do treści, do wypowiedzenia się na temat Stowarzyszenia Systemu Miłości, po co to wszystko, jak ja to odbieram. No muszę wam powiedzieć, teraz przechodzę właśnie tutaj do tego tematu Stowarzyszenie Systemu Miłości, wiedzy Ojca Pio. No to wam powiem tak. Miałem swoje wątpliwości i dlatego też wykonałem jakiś tam telefon, rozmawialiśmy z Wiesiem chyba z czterdzieści minut, a bardzo długo z nim nie rozmawiałem, no jeszcze czuję niedosyt taki. Chciałbym dłużej po prostu, ale Wiesiu, no wiem, nie chcę ci zabierać tego życia prywatnego. Masz też wielu innych aniołków, którym starasz się tam pomagać w różny sposób. Więc teraz tak, no powiem wam, jak ja to poczułem i jak myślę, że wielu z was to samo czuje. Odebrałem to tak, że jak już to stowarzyszenie ma ruszyć, to tak szczerze, w głębi serca, wewnętrznie, Ten głos mówił mi z serca. Takie po prostu to są moje przemyślenia, nie, że jakiś tam głos mi w głowie coś mówi, żebyście zaraz mnie tutaj za jakiegoś tam, <laughs> chociaż możecie mnie mieć za wariata systemu miłości. To wam powiem tak, że czułem wewnętrznie, że nie potrzebuję żadnego papieru, żadnego glejtu jakiegoś tam, żeby wewnętrznie w sercu czuć system miłości. To nie o to chodzi. Ale żeby, kochani, żeby przytrzymać te wartości tutaj w tym świecie, żeby móc je dalej rozprzestrzeniać i przede wszystkim zabezpieczyć tą wiedzę w różny sposób. Bo to, że my mamy gdzieś tam na dyskach pochowane, czy Sambor ma, czy ja mam troszeczkę tego, czy piosenek różnych, czy tych audiobooków, czy te książki w P D F-ie. No wiadomo, no staramy się zabezpieczyć tą wiedzę jak możemy, żeby ją później przekazywać dalej, ale no taki wam podam najprostszy przykład z ostatnich moich tam tygodni, gdzie była sytuacja, gdzie poznałem, nie poznałem, no znam już tą osobę dłuższy czas, ale wiedziałem, że za chwileczkę dojdzie do naszego ponownego spotkania, a ja już wcześniej tej osobie tam wspominałem o systemie miłości, o Ojcu Pio. No i chciałem po prostu podarować tej osobie książkę wiedzy Ojca Pio, chociażby jeden z tomów, a najlepiej dwa. No i była taka sytuacja, że tych książek już nie ma. Z tą osobą jakieś tam dzielą mnie kilometry, że no często się nie widzimy, ale no chciałem po prostu tej osobie podarować. No i żeby tak móc podarować, no to powiem wam tak, no tych książek na rozdawanie nie ma na dzień dzisiejszy, żeby tak sobie móc. Ciężko też jest kupić, bo w, właśnie w, można jeszcze tylko nabyć na internecie, chyba na Allegro, na stronie tego Indygo, chyba tylko już drugi tom na tę chwilę. Trzeci oczywiście jest w wydaniu za jakiś czas, bo jeszcze Wiesiu nad nim pracuje. No ale summa summarum, chciałem po prostu podarować yy, znajomym chociażby pierwszą książkę, pierwszy tom. No i no nie ma skąd wziąć. No ja tutaj mam jeden egzemplarz, ale nie podaruję, bo po prostu też z niego korzystam i czerpię tutaj z niego cały czas, czy to do piosenek, czy to do po prostu, no chociażby dla siebie samego, żeby codziennie jakąś tam jedną myśl przeczytać, bo to też jest ważne, żeby codziennie jakoś to starać się chociaż na chwilę zatrzymać w tym pędzie, w tym, w tym pędzącym życiu i po prostu wstąpić po prostu takimi myślami na tą sferę ścieżki duchowej, zatrzymać się, przemyśleć, zrobić jakąś głębszą refleksję. No i tak to powinno wyglądać. No i dobra, kochani, chciałem po prostu podarować książkę. No to zrobiłem taki post na Facebooku.
Na, no nie wiem, tam chyba na stronie Ruch Systemu Miłości, czy System Miłości, tam na jednym z tych zrobiłem, czy znalazłaby się jakaś osoba, która może podarować książkę, bo mam systemowca przyszłego prawdopodobnie, który chciałby się z wiedzą zapoznać. Chciałbym komuś podarować. No, pojawiły się dwie osoby, jedna pani się tam nie odzywała, więc zaprzestałem, ale nasza tutaj systemówka, pani Ania Kania, yy, zobowiązała się, że za chwileczkę, jakoś za dwa tygodnie mi książkę przyśle. Przysłała. Pani Aniu, dziękujemy. Książka trafiła w ręce, gdzie miała. E, oczywiście widzę, że tamta pani małżeństwo zapoznają się z tą wiedzą. Tak myślę, że za jakiś czas się odezwią. <laughs> Może będą chcieli dalszy, drugi tom. Zobaczymy. No daj Boże. No trzeba robić wszystko, żeby jak najwięcej z nas tutaj trafiło na tą wiedzę, bo naprawdę wiedza jest mm, kompletna i przede wszystkim jest prawdą. I ta wiedza jest iskrą z Polski, z systemu miłości, która niejednemu serce otworzy. No i tak naprawdę, kochani, tutaj powracając do tych myśli o tym stowarzyszeniu, no to chcę wam powiedzieć, że tu nie chodzi o to, żeby mieć jakiś glejt, żeby być jakimś tam celebrytą w tym systemie miłości, ale wiadomo, ktoś musi to prawnie zabezpieczyć. E, pojawił się pan Marek, od strony prawnej bardzo dużo pomaga i będzie pomagać. Bardzo dziękuję mu za to, chwała mu za to. E, no myślę, że ojciec Pio tutaj też dołożył swojego, żeby pan Marek po prostu prawnie starał się pomagać i zabezpieczyć ten, ten no nie wiem, jak to tutaj powiedzieć swoimi słowami, te, te, te wszystkie aspekty prawne. Więc, kochani, no dzieje się powoli, powoli już tam status stowarzyszenia, jak widzicie, jest tworzony. Każdy może wnosić do niego poprawki, jakiś kontakt z nami tam jest przez Messengera, czy to do Sambora, czy do mnie, czy tam do innych można napisać, czy do Maćka Balcewicza, który też w tym bierze udział. Krzysiu będzie brał udział, Rafał. Hmm, powiem wam tak, no cel był taki przede wszystkim chyba na początku, żeby pomóc Wiesiowi po prostu z tym urzędem skarbowym i dlatego może wyszła idea tutaj założenia Stowarzyszenia Systemu Miłości. Ale czujemy, że tutaj będą głębsze rzeczy się działy na tej podstawie, jeśli to oczywiście wszystko wypali, bo no bo niestety, no bez nakładów jakichś tam nie da się tego zrobić. Ale powiem wam tak, nawet tutaj, na takim najprostszym przykładzie, gdzie chciałem dać książkę, no to no skąd, skąd człowiek ma to brać, jak tego nie ma? No, trzeba by było jeszcze kiedyś raz wydać pierwszy tom, drugi tom, trzeci tom, jak będzie wydawany, wiadomo.
Bo wersja papierowa, no jest fajnie ją mieć w domu. Przychodzisz z pracy zmęczony wieczorem, wykąpany, kładziesz się już spać, patrzysz na tą książkę, łapiesz, otwierasz byle gdzie i tak czytasz sobie jakąś myśl. No na przykład teraz ja wam przeczytam kolejną tutaj. Pragnienia szczęścia uczą, jak prawdziwie kochać, jak osiągnąć całkowitą wolność i jak się duchowo zrealizować. Jeśli ktoś nie lubi się modlić, wystarczy, że będzie pragnął intensywnie szczęścia i osiągnie to samo. Szczęście ziemskie z łatwością pogna go do szczęścia niebian. No kochani, te myśli są naprawdę głębokie i piękne. Kochani, tak powoli będę już tutaj kończyć. Za chwileczkę przeczytam jeszcze jedną myśl na koniec, ale póki co to chciałbym was prosić o wsparcie modlitewne, takie duchowe. Wiadomo, modlimy się za wszystkich tutaj systemowców, wkładamy do koszyczka, jak to Wiesio nas uczy i poprzez właśnie wiedzę od Ojca Pio wiemy, że tak możemy robić, oddawać trudy, oddawać cierpienia dnia codziennego, ale nawet i dobro, które nam się przytrafia codziennie, również możemy wkładać do tego koszyczka, więc oddajemy do tego koszyczka i modlimy się za wszystkich. W szczególności dzisiaj chcę prosić o modlitwę. Już kiedyś modliłem się o przyjaciółkę mojej żony, no i moją też, która no bardzo choruje tam. Powiem wam, że już wtedy modliliśmy się, z tym rakiem piersi walczyła. Chodzi o, na imię ma Emila, wam powiem. Jest po jakiejś operacji, usunęli węzły chłonne, mięśnie, pierś, jakieś zakażenie się wdało, jest ciężko, odbiera chemię. No i proszę Ojca Pio, żeby pomógł tej osobie, z wami tutaj modląc się o to. Nie trzeba przecież jakichś regułek, jak przed chwilą tę myśl przeczytałem. Wystarczy wkładać intencję do koszyczka z prośbą o modlitwę, a nie, bo wiadomo, i tak wola boska jest pierwsza przecież w tym wszystkim. I druga sprawa, o mojego brata chciałbym prosić o wsparcie takie duchowe, modlitewne, gdzie no, ma problemy z alkoholem i powracają często. Dobra, summa summarum, kochani, dziękuję powoli za dzisiejsze spotkanie. Powiem wam tak, chciałbym częściej się z wami tutaj spotykać, nagrywać jakieś filmiki, no ale przez tą gonitwę dnia codziennego, tego życia, tego pędu, no jest jak jest. Dużo pracuję, czasami jest tak, że w pracy, tam gdzie jeszcze pracuję, Mam bardzo ciężko, no bo przerzucam ciężkie detale, ciężkie żelastwo. No i jak człowiek tak narobiony przyjdzie, ileś tam ton przewali, no to nie ma siły. No a na dzień dzisiejszy jest jak jest, dlatego robimy wszystko, aby przyszedł możliwie jak najszybciej system miłości i mogło się coś zmieniać w tym kierunku, żeby nie pracować, tak jak ojciec Pio mówi, po osiem, dziesięć, dwanaście godzin, tylko od trzy do pięciu godzin maksymalnie dziennie. Ja chciałbym w przyszłości swoją pracę właśnie zamienić z tego dźwigania. Oczywiście te wszystkie trudy dnia codziennego, życie przeszłe i przyszłe ofiaruję do koszyczka Ojca Pio, do, dla nieba. Niech tam zmieniają, przemieniają, pomagają komu się da. Ja już nie mam na to wpływu. No wiadomo, kochani, jak czatujemy, czasami są i tacy systemowcy, którzy mają jeszcze ciężej ode mnie. Ja tutaj nie chcę narzekać, że jest mi aż tak strasznie ciężko, bo jeszcze daję radę. Hmm, dlatego <laughs> w diecie swojej mam, kochani, dużo jajek <laughs> wiele razy. Też polecam jajka. Wiesiu nas o tym wszystkim uczy. Kochani, powoli będziemy się kończyć. Jeszcze przeczytam tą ostatnią myśl. Tak sobie szybko ją znajdę. Zaznaczyłem, zapisałem sobie tysiąc pięćset sześćdziesiąt z tomu pierwszego. I z tym was... Oj, ruszyłem tutaj troszeczkę statyw. Mam nadzieję, że to nie będzie miało jakiegoś tam wpływu na nagranie. No ale jak będzie, to będzie. Trudno, troszeczkę tam się poruszyło. Kochani, myśl tysiąc pięćset sześćdziesiąt z tomu pierwszego, już tak na pożegnanie i będziemy się żegnać. Do następnego razu. A póki co czytam. Wiedza Ojca Pio, System Miłości, tom pierwszy, myśl tysiąc pięćset sześćdziesiąt. Być dobrym, sympatycznym, to wystarczy, by wejść do nieba zaraz po tej ziemi. Tak niewiele potrzeba, słowa Ojca Pio. Tylko jednego, jak wspominał Jezus, liczy się twoja świadomość, dusza. Ona króluje w świecie i podejmuje wszystkie decyzje o nienawiści czy miłości. I tylko ona potrzebuje zbawienia, a nie ciało. Ciało zgnije, zostaje przetrawione przez robaczki i bakterie beztlenowe lub tlenowe. A jak zostanie spalone, to następują jeszcze inne procesy rozpadu. Ciało dostaniesz nowe. Nie ma z tym problemu. Być kolejny raz noworodkiem w tym świecie? Odradzam. Ale to rozumieją ludzie głęboko myślący, spontaniczni i radośni Bogiem. Kochani, mamy tutaj też dużo tych piosenek nowych, które nam powstają. Są bardzo piękne i mi się tutaj jeszcze tak podczas tego czytania tej myśli pomyślało, to też wam powiem, że te piosenki są natchnione niebem i są piękne, podobają mi się, naprawdę wiele z nich mi się podoba bardzo.
Zwłaszcza te nowe, które już robią inni, bo wiadomo, czym więcej, każdy ma inny punkt widzenia, są po prostu piękne inaczej. Każdy z nas te swoje piękno próbuje tutaj wydobyć, chociażby przez te słowa w tej piosence. No i wam powiem, w tym systemie miłości mamy być, ale mi się piękna myśl trafiła, wam opowiem, mamy być jak kwiatki. Dlaczego jak kwiatki? Mamy wyglądać pięknie, jak to wiesiowie ojciec Pio mówił. Chyba nie tylko ojciec Pio, że na te wiesiorynki ma być zadbany, czysty, ogolony, piękny. No i my też mamy być tacy piękni tutaj, błyszczeć tym systemem miłości, ale nie tylko w nazwie. W tym przesłaniu, w tej idei, czyli być dobrymi, jak te kwiatki na łące. A pszczółki, które zaraz na wiosnę wyfruną z tych swoich uli, polecą do tych kwiatków. I myślę, że tak samo będzie właśnie z tymi wszystkimi nowymi, którzy dotrą, dojdą, dołączą do tego systemu miłości, do poznawania siebie, do poznawania tej duchowości, tego swojego ducha i przede wszystkim do powrotu do domu. Więc bądźmy jak kwiatki i pracowici w systemie miłości jak pszczółki. A te kwiatki to mi się tak pomyślały, kwiatki świętego Franciszka. Bądźmy jak te kwiatki świętego Franciszka. I tą myślą, kochani, się z wami żegnam. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Nie wiem, kiedy pojawi się następne nagranie. Chciałbym jak najczęściej, ale gonitwa, ten pęd, tak jak mówiłem wcześniej, no, pozwalają mi na, na to, co, co mogę. Także dziękuję, że jesteście. Cieszę się, że jest nas aż tyle, coraz więcej. Dziękuję wszystkim. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Do następnego razu. Cześć.